Ktoś ty za jeden! Też pewnie przyszedłeś moją Eufemię chędożyć. co? Spóźniłeś się! Wyjechała! Nie, ja. Pocztmistrz też mówił, że nie! Wypierał się! Na wszystkich bogów zaklinał! A ja, głupi, uwierzyłem! Trzy lata się pod moim nosem żyli, A potem zwiali! Prawdę mówił mój dziadek! Cały świat dybie na krasnoludzkie kobiety! Wiesz co? Jesteś żałosny. Co? Coś ty kurwa powiedział? Słyszałeś, chcesz się zabić, to idź skąd z mostu, a nie ludzi straszysz. O, patrzcie! Mądreliński się znalazł. Będzie mi mówił, jak mam się zabić! Mogę ci nawet pomóc, bo sam nigdy tego nie zrobisz. Nie dość, że śrogacz, to jeszcze tchórz. Ja? Tchórz? No nie wytrzymam! Czekaj nas! No. O, kim, synu, nie ruszaj się! Idę ci wpierdolić. A masz! A masz, kurwa! Zaufaj mnie! Przestań. Przestań do cholery, bo mnie zabijesz. Ech, wybacz. Poniosło mnie. Wiesz, jak to jest. Ale. już nie lepiej. Wyżyłem się trochę i. No wiesz, z drugiej strony. Ale. Ach, 我说：“那我。”